Witajcie, mam na imię Leszek i dziś pokażę Wam, jak razem z Daleto możemy pomóc weryfikować wiarygodność kontrahentów. Celem obiegu jest zapewnienie, że firma wie, z kim prowadzi interesy. Dzięki temu zabezpiecza swój biznes i unika odpowiedzialności karnej, karnoskarbowej i podatkowej. W ramach procesu możecie weryfikować Waszych dostawców, klientów, partnerów biznesowych zarówno przed podjęciem decyzji o nawiązaniu współpracy, jak i w trakcie jej trwania. Przeszukanie kilkudziesięciu baz danych, otrzymanie wyniku i zarchiwizowanie raportu z dowodami trwa 7 sekund. Zaczynajmy! Znajdujemy się w środowisku demo Daleto, gdzie dostępna jest aplikacja KYC/KYB. Z jej poziomu możemy wystartować proces podpisywania umowy z kontrahentem lub założyć nowego. W tym celu wystarczy podać NIP nowego kontrahenta, pobrać podstawowe dane z GUS i kliknąć Aktywuj w celu jego rejestracji. System WEBCON automatycznie wystartuje podobieg weryfikacji kontrahenta KYC. W chwili możemy odświeżyć formularz, aby sprawdzić jego status. Przejdźmy do szczegółów raportu KYC. Na pierwszy rzut oka widzimy, że ten kontrahent ma niskie ryzyko. Matryca ryzyka pokazuje, że rating ryzyka dla tego kontrahenta jest niski. Możemy zobaczyć, że ten klient prowadzi działalność w branży wysokiego ryzyka. Dodatkowo system przeszukał osoby powiązane z tym kontrahentem, udziałowców, zarząd i prokurentów, beneficjentów rzeczywistych, listy sankcyjne i listy ostrzeżeń. Ten kontrahent nie znajduje się na żadnej z nich. Dodatkowo możemy sprawdzić informacje z pozostałych rejestrów państwowych. Szczegółowy raport z VERCLY możemy podejrzeć w formacie PDF. To tutaj znajdują się informacje o tym kontrahencie i o bazach, które zostały przeszukane. Wcielając się w rolę Compliance AML Officera, mogę przekazać swoją rekomendację dotyczącą tego kontrahenta do członków zarządu firmy. Przesyłam rekomendację, a zarząd podejmuje ostateczną decyzję, czy zakwalifikować tego kontrahenta do współpracy lub nie. W tym przypadku decyzja jest negatywna. Taki kontrahent zostaje zawieszony, gdzie osoby zajmujące się bazą kontrahentów mogą przenieść go na czarną listę. Chcemy upewnić się, że nikt z tym kontrahentem nie podejmie dalszej współpracy ani nie podpisze żadnej umowy.
Na stronie głównej aplikacji możemy podejrzeć ostatnio wykonane weryfikacje KYC oraz bazę kontrahentów. Z poziomu raportów możemy przejrzeć widoki dotyczące weryfikacji KYC, sprawdzić ostatnio wykonane weryfikacje kontrahentów, znaleźć kontrahentów, którzy cechują się wysokim wskaźnikiem ryzyka. Z poziomu raportu możemy upewnić się, że nikt z tym kontrahentem nie podpisał żadnej umowy, ani nie mamy przeprocesowanej ani jednej faktury. Możemy również podejrzeć status weryfikacji KYC pozostałych kontrahentów. Wszyscy kontrahenci znajdują się w bazie kontrahentów. Tutaj możemy sprawdzić bardzo szybko, którzy kontrahenci znajdują się na czarnej liście. Wykorzystując proces weryfikacji KYC wszystkich kontrahentów, możemy wystartować wniosek o podpisanie umowy z kontrahentem. Ten proces pokażę na następnym nagraniu, gdzie wykorzystamy integrację z VERCLY w celu weryfikacji kontrahentów, a dodatkowo wykorzystując podpis zwykły, podpis zaawansowany oraz podpis kwalifikowany w Autenti, możemy podpisać każdą umowę szybko i wygodnie, bez wychodzenia z domu i bez użycia papieru. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.